Na naszych zajęciach w Młodzieżowym Domu Kultury rozmawiamy o dawnych obyczajach, o dawnym życiu rodziny, o tym, jak ludzie żyli, co robili, czym się zajmowali, jakie były ich pasje. Często rozmawiamy gwarą, żeby przypomnieć ten stary, pradawny, piękny język, który towarzyszył ludziom tutaj od zarania dziejów. Zachodzi słoneczko za las kalinowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy. Drobny deszczyk pada, drobny deszczyk pada na sadek wiśniowy.
Na sadek wiśniowy i na rozmaryjon. Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi, dziewczyno, kiedy będziesz moją. Powiedz mi, dziewczyno, powiedz mi, dziewczyno, kiedy będziesz moją.
Nojpiersi stowali starka ze starzikiem. Starzik słożył łogień w piecu, a starka nawarzyła kawy. Kawa piło się bez cołki dzień. Rano z mlykiem i z cukrem do śniadania, a potem bez cały dzień gorzko kawa, którą się gorczkiem brało prosto z tego srogiego gorka. Nie było innego picia, ino kawa zbożowo i to było fest dobre a zdrowe. Starka była nojfajniejsza.
W moim ogródeczku rośnie różyczka. Napój mi, Maniusiu, mego kuliczka.
Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się Nie boję, bom jestem młoda. Wczas rano stowali też mamulka z tatulkiem. Stowali wczas, bo tatulek szoł na gruba do roboty. A potem, jak przyszł do domu, to też nie legał. Ino dali coś w doma bastlował, heblował, wycinał i robił roztomajte, fajniste rzeczy. A mamulka sztyc ino pucowała całko izba, całki dom, warzyła, prała i dbała o dziecka. Mamulka poradzili też szyć, heklować i sztrykować. Uszyła do całkiej rodziny wszystkie lunty. Słuchajcie, w naszej Izbie Regionalnej mamy też stare pamiątki po dawnych Gliwicach. Choby ten bigel ze starej pralni, ka jest napisane Gleiwitz, bo tak się najpierw Gliwice nazywali. Gliwice to je fest stare miasto, którego nazwa pochodzi od słowa gliwieć, bo słuchajcie, sam sztyc naokoło były browary, kaj się robiło piękne gliwickie piwo. Ludzie sam we Gliwicach zajmowali się roztomajtym rzemiosłem i o tym też możecie u nas w naszej Izbie Regionalnej posłuchać. O szewcach, o krawcach, o kołodziejach i bednorzach. Przyjdźcie i posłuchajcie. U nas idzie posłuchać starych, roztomajtych bojek, co je starka gwarzyła dzieciom po południu. Ale idzie też u nas pośpiewać wesołe pieśniczki. Idzie pośpiewać pieśniczki na wiosna, na lato, na jesień, a najpiękniej śpiewamy w godne święta, kolędy i pastorałki. Przyjdźcie i zaśpiewajcie z nami.
Dobrze się Jezu pod gątem zrodził, będziesz w białych portkach i cudzetce chodził i miał na mój dusik z piórkiem kapelusik. Hej, kolenda, kolenda. I miał na mój dusik z piórkiem kapelusik. Hej, kolenda, kolenda.
A kiedy se podrośniesz, Jezusicku słodki, pokażemy tobie, ka rosną sierotki i białe leluje, ka ôreł króluje. Hej, kolęda, kolęda, i białe leluje, ka ôreł króluje. Hej, kolęda, kolęda.
Serdecznie zapraszamy do Młodzieżowego Domu Kultury w Gliwicach. Zapraszamy na spotkania z kulturą ludową. Byliby my festy radzi, jakbyście ku nōm prziszli. Bydymy ôsprawiać ô starych, dŏwnych czasach, ô tym, jak sam piyrwy było, no i ô tym, co sam ludzie robili. Piyknie wŏs proszymy do nŏs.
W moim ogródeczku rośnie lilija. Powiedz mi, Maniusiu, czy będziesz moja?
Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da?
Skądże ja mam wiedzieć i tobie powiedzieć, skądże ja mam wiedzieć, czy mnie mama da?